Spędziłem 72 godziny jako morderca, ale widzowie, dzisiaj nie będzie to łatwe, bo zaczynam od totalnego zera. Nie mam żadnej broni, mam jedynie tą żółtą taksówkę i tym będę dzisiaj starał się łapać moje pierwsze ofiary. A dodatkowo mam coś w swojej głowie, które będzie mówiło mi o lokalizacji moich potencjalnych celów. I niech to się odezwie.
Jestem głodny, potrzebuję krwi.
Oj, widzowie, słyszycie?
Dużo krwi. Pora na taryfę dzienną.
Słyszycie to? Słyszeliście to dokładnie, pora na taryfę dzienną i widzowie, zaczynamy dzisiejszy odcinek. Jeżeli mnie złapią jako mordercę, kończy się momentalnie odcinek. Pora na taryfę dzienną, zobaczcie, ja nawet nie muszę mieć wezwania, już wiem, że tutaj jest moja pierwsza ofiara, bo tutaj Zew mi to podpowiedział. Czyli moje nadczłowiecze, kurcze, tutaj zmysły. Moi drodzy, moi mili, patrzcie to! Jest gościu rzeczywiście, ja nawet bez czytania SMS-a.
Taksówka?
A chwileczkę?
Pisałem do pana przed chwilą.
Słyszałem, że rozwozisz ludzi za fajną stawkę. Tak, rozwożę. Mhm. Tak, wsiadaj, młodzieńcze. Zapraszam, zapraszam, wsiadaj do mnie.
O, już, już, już.
Okej, widzowie, to jest nasza pierwsza ofiara. Ją właśnie postaramy się zakończyć pięściami, bo tylko to mamy ze sobą. Gdzie będziemy jechać?
Na stację tam obok China tam pracuję i właśnie do pracy się spieszę.
Tak, pewnie, pojedziemy szybszą drogą, co?
Oczywiście, no, pan jest kierowcą.
Okej, widzowie, oczywiście, kurczę. Postaram się go gdzieś tutaj wyrzucić, widzowie. Może gdzieś w jakieś kanały, albo mam pomysł tutaj na fabryce. Byle z dala od ludzi. Tędy znam fajny bardzo skrót.
Dobrze, dobrze.
<laughs> A on jeszcze nie wie, widzowie, co go czeka.
Słuchaj, Jacob, chwilę się spóźnię do roboty.
I patrzcie to teraz. O cholera, opona mi chyba padła.
O, Jezus Maria!
O cholera.
Cholera, no teraz to na pewno się spóźni.
Tak, to... Nie, to chyba opona. Oj.
Zabij!
Oj, widzowie, musimy go zabić. Patrzcie to. Musimy go wpierw ogłuszyć.
Ale wszystko za panem jest dobrze.
Aj!
O!
Leżeć! Widzowie, jeszcze go przekopmy, kurczę. Zostawmy może tutaj taksówkę, albo nie, wrzucimy go do taksówy. Dobra, widzowie, bierzemy jego ciało i wrzucamy do taksy. Dobra, widzowie, mamy gościa w bagaju, wsiadamy i odjeżdżamy. I to jest nasz pierwszy dzisiaj cel, który pozbyliśmy się, a wraz z nim odblokowywujemy nową broń, bo nie powiedziałem wam tego, ale za zabójstwa będziemy dostawać broń, więc oglądaj do końca, zobacz, jakie bronie nam, kurczę, wylosuje. A pierwszą naszą bronią jest nóż, widzowie, nóż, a przy okazji przywróciłem chód i kurczę, teraz czekamy na czachę, na kolejne informacje od naszego Zewu. Z W? Nie pamiętam, jak to się, widzowie. Trzeci odcinek nagrywam jako mordulec i nadal się nie nauczyłem to omówić, więc poprawcie mnie w komentarzu, proszę. Niech jakaś mądra głowa napisze. I przy okazji stawcie suba, łapę w górę.
Pora na śmierć. Dają towar, a ty daj im kosę.
Okej, widzowie, ktoś sprzedaje towar. Dobra, patrzcie to. Dostałem dwie czachy naraz. O cholera, gdzie oni mogą być? Jedna jest pośrodku oceanu, a druga jest tutaj. Dobra, jedziemy tutaj. Zaraz zobaczymy, czy nasz Zew się nie myli i rzeczywiście będziemy mieli tam kogoś ciekawego i warte uwagi. Patrzcie, jakieś fury porozbijane. Cholera, ale bagno, naprawdę. W sumie jak podjedziemy to jako taksówkarz, to nikt się nie powinien kapnąć. Może spróbujemy kupić od nich jakiś temat. Ta, patrzcie to. Tutaj powinien być. Ej, tam ktoś jest, dobra, tam jest jakiś gość. Ja mam kosę, widzowie, w razie czego, zobaczcie w ręce. Schowam ją. I widzowie, zaczniemy chyba działać, tylko oni mogą być uzbrojeni. Jeżeli teraz zginiemy, to odcinek się skończy. Ja pierdzielę. Muszę bardzo uważnie.
Gdzie jest mój towar? Nie mogę go nigdzie znaleźć.
Mówię ci, tak mnie wkurzyli.
Ej, yo, siemano!
Siema, siema.
Miałem się zgłosić po temat, chciałem coś kupić, jestem z polecenia od jednego z
Co tam?
A ten temat.
tutejszych.
To może obsłużę pana, co? Ty poczekasz.
Tak.
<laughs> Widzowie, normalnie obsługa jak w supermarkecie.
Dobra.
Da, pewnie no.
Zapraszam, zapraszam.
Kurczę, widzowie. Do którego z nich mam trzasnąć? Chyba dwóch, żeby świadków nie było.
Halo? Nie, on po towar.
O, widzowie, tam gada przez telefon. Dobra, jakbyśmy go teraz trzasnęli.
Zabij, podetnij mu gardło.
O, widzowie, słyszycie to?
Słuchaj, co byś chciał?
Ja potrzebuję trochę weedu. A najbardziej potrzebuję żelaza w twoim ciele! Gnoju! Dobra, widzowie, kolejny zabity. Teraz wracamy po tamtego.
No.
Wracamy po to drugiego gościa, cholera.
Cholera, no jak nie macie towaru?
Ej, siemano, twój brachol kazał, żebyś tam poszedł sprawdzić, co u niego.
No.
Potrzebuję twojej pomocy.
Co, dobra. A co się stało? No dobra, chodź.
Nie wiem, zginęło mu coś. Nie powiedział mi, no.
No dobra. Dobra.
Okej, widzowie, dobra, teraz musimy go trzasnąć w tym samym miejscu.
Cholera, to nie mają towaru. Stary, gdzie żeś polazł? Co jest?
Dobra już. Cholera! Gnoju! Aj! Kolejny. Okej, widzowie, dwa trupy na moim koncie, kurczę, już trzy w sumie. A to odblokowuje nam kolejną broń. Mamy ich ukrytych, mamy ich bardzo...
Bardzo dobrze. Jest.
To, widzowie, nawet nasz zew, kurczę, mi przerywa, ale dobrze, że przerywa, bo pochwala zachowania naszej postaci tutaj. Zarąbiście, dwa trupy popełnione, elegancko. My w taksówce nieuchwytni. Włączmy może jakieś newsy, włączmy jakieś nowinki, nie wiem, wiadomości. Coś może w tych wiadomościach będzie takiego ciekawego. Dobra, widzowie, odpalam radyjko. W razie jak będą jakieś wiadomości, to pewnie usłyszycie.
Obywatele Los Santos, z tej strony stacja Weasel News.
O!
Witamy Was w dzisiejszym pięknym, słonecznym dniu. Chcielibyśmy poinformować, iż dzisiejsza pogoda będzie słoneczna, a temperatura będzie wynosić 20 stopni na plusie.
Okej, widzowie, dostaliśmy info o pogodzie. Dobra, radio na razie wyłączę, ale mam kilometr 100 do następnego celu, widzowie. Jedziemy tam jak najszybciej. Nasz Zew jeszcze nie komentuje tego, ale chyba też nam przekaże.
Czas na show, pora kogoś przetopić na piękne czerwone sztabki.
Piękne czerwone sztabki, pora kogoś przetopić. Okej, ale będziemy musieli się dowiedzieć też od Zewa dokładnie kogo musimy przetopić. Więc jak przetopić, to chyba już wiem, że jedziemy do huty, moi drodzy. Też do tej huty będziemy musieli wjechać przygotowani. Pamiętajcie, że ja nie mam stroju robotnika, czy jakiegoś hutnika, więc mogą nas wykryć po tym, cholera. Dobra, ale jedziemy jak najszybciej. Patrzcie, jakiś gość tutaj, hutnik biega. Czy jest drugi wjazd tutaj? Sprawdźmy, czy są drzwi otwarte. Są! Okej, okej, wjeżdżam od garażu jakby. Zarąbiście. Powiedz mi, kogo mam trzasnąć dokładnie?
Kierownik, kierownik, to jego pragnę.
Kierownik, kierownik powiedział, widzowie, na 100% to powiedział. Musimy znaleźć teraz kogoś, kto tu kieruje, zarządza czymkolwiek, tylko jak nas wykryją, mogą nas się zapytać, co my tu w sumie robimy. Nie mamy żadnego stroju, widzowie. Cholera, gdzie może być kieras? Gdzie to obserwujemy? Gdzie są schody na górę? Jakaś drabinka? Tam jest dwóch typa chyba. Dobra, widzowie, spróbujmy drabinką na górę wejść sobie. Okej, połóżmy się. Elegancko. Wyczajmy teraz teren, widzowie, stąd. Co tutaj tak naprawdę się dzieje? Cholera, w sumie mało się dzieje. Tam jest jeden typ, który łazi po górze. Dobra, on może być kierownikiem, ale w sumie nie mam pewności. Widzowie, złażę. Oj, cholera, chyba się na mnie patrzy. Schowam się trochę. Dobra, nie powinien mnie chyba zauważyć teraz. Patrzcie, gdzie my jesteśmy w ogóle, ja pierdzielę. A przy okazji, widzowie, po tamtym zabójstwie odblokowało mi się to! Rewolwer, dokładnie. Więc będzie to też nasza deska ratunku. Ale pamiętajcie, że im szybciej zacznę robić rzeczy na głośno, O właśnie, jak w ten sposób, cholera, zauważył mnie typ. Oj, będę palił chyba frana, będę palił chyba frana, tak, patrzcie, idzie do mnie. Ja pierdzielę, dobra, udam, że coś robię na telefonie. Dobra, widzowie, udaję, że coś robię na telefonie.
Przepraszam, co pan robi?
Do kierownika. Jestem tutaj jego kontrahentem, tak? Miałem przyjść na umowę o pracę jako nowy pracownik.
A kierownik powinien być gdzieś na górze, ja tu jestem tylko pracownikiem.
Aha, a jak kierownik wygląda? Bo też pierwszy raz jestem.
Ma pomarańczową kamizelkę i czapkę ma.
Okej, pomarańczowa kamizelka i czapka. Superancko, ale typ nas widział, więc jeżeli zginie jego kierownik, to prędzej czy później się to wyda. Cholera, dobra, wchodzimy sobie. Patrzcie to. Mamy to, w razie czego mamy też rewolwer. Dobra, wbiegamy tam, kurczę, po niego chyba. Ta, jest tutaj gdzieś.
O, zabij go.
Zabij go, słyszeliście? To jest on, dobra. Wrzucimy go do lawy. Ja pierdzielę, wrzucimy go do lawy. Kolego Kieras! Leć do lawy! O cholera, widzowie, przetargaliśmy go tutaj. Ja pierdzielę, musimy go dobić i wrzucić jego ciało do lawy ewentualnie. Dobra, widzowie, bierzemy jego ciało, szybko wpierdzielamy do lawy. Niech leci, niech leci, widzowie. Oj, ty nie mogę, cholera! Ja pierdzielę, ale dostał kopa! Nie wpadł do lawy, o cholera, ale będę miał przerąbane, jeżeli ktoś się...
Co pan tam robi?
O nie, jeszcze mnie prąd kopnął.
Co pan tam robi?
Spierdzielam jak najszybciej, widzowie!
Pozbądź się świadków.
Pozbądź się świadków, cholera!
Co pan robi?
Słyszeliście?
Co pan robi?
Patrzcie to! Nic! Nic nie robię!
Panie, stój pan!
Cholera! Patrzcie go! Chodź tu!
O, nie, zostaw mnie!
Chodź tu! Wracaj tu! Ja pierdzielę, widzowie!
Nie, nie!
Masakra!
A, ła, a!
Aj!
Panie, co pan robisz?
Wow! Ja pierdzielę, widzowie, jakiś kolejny typ! Co tu się dzieje? Tu są latynoscy pracownicy! Sio! Dwóch typów zgarnęliśmy na raz! Trzech nawet! Ja pierdzielę...
Uciekaj stąd.
Czekaj, dostałem cynk! Cholera, może być tu zaraz policja w sumie. Jeżeli ktoś zgłosi, jeżeli ktoś przeżył, jeżeli ktoś nie... Tam był jeden typ. Ja pierdzielę, on prędzej czy później zawiadomi policję. Dobra, wychodzę z bronią w ręku. W razie czego? Jo, już 16 prawie. Pierwszy dzień powoli się kończy, widzowie. Musimy jakoś ogarnąć, co będziemy robić następne. Może ulotnimy się na chwilę z miasta. Zewie, poszukaj mi czegoś poza miastem. Cokolwiek. Kurczę, niech on znajdzie jakąś ofiarę poza miastem, bo jak zostaniemy tu na dłużej, to możemy narobić sobie mega przypału. Wtedy odkryją, że jesteśmy już, wiecie, tymi złymi.
Obywatele Los Santos, z tej strony stacja Weasel News.
O!
Informujemy o znalezionych dwóch ciałach na Forum Drive. Prosimy o ostrożność po danych terenach. Dziękujemy.
Okej, widzowie znaleźli dwa ciała. No ale wiecie, to była zwykła kosa, mogą pomyśleć, że to porachunki gangów, więc na razie jesteśmy safe, ale kto wie jak na długo. Zresztą to dopiero pierwszy dzień. No dobra, widzowie, zrobiłem sobie lekką przerwę, siedzę teraz, jest około 21 poza miastem, w jednym z tutaj garażów przy stacji. No i kurczę, zew się do tego czasu.
To czas? To już czas.
O!
Świetnie się zabija, co? Ale pogrzeby. Pogrzeby są nudne. A zwłaszcza ci, którzy wygłaszają mowy pogrzebowe.
Pogrzeby? Mowy pogrzebowe, pogrzeby! Cholera, sprawdźmy mapę. Widzowie, na mapie czysto. Na mapie jest totalnie clear. Może gdzieś w mieście pogrzeb. Patrzcie to w ogóle, widzowie, policjant jakiś, kurczę, a ja tu tą taksówką jeżdżę. Ale taksówka jeszcze na szczęście nie jest spalona, mam nadzieję. Mało osób ją widziało, a co dopiero, wiecie, mogło gdzieś zaraportować, bo już nie żyło. O, patrzcie, pojawił się!
Kościół Sandy.
O cholera, mamy to. Dobra, musimy zawracać na podwójnej, ale trudno. Policjant odjechał, jedziemy jak najszybciej.
Jo, widzowie, dobra. Wyłączam radio jak najszybciej. On mówił coś o pogrzebach, czyli może trwać pogrzeb w tej chwili. Musimy zdjąć chyba osobę, która przemawia. Nienawidzi osób przemawiających. Więc widzowie, musimy wykonywać jego żądania. Normalnie, widzowie, będę się tam ładował, kurczę. Czekajcie. O, tędy. O ja pierdzielę. Tam jest pogrzeb, a ja tam chciałem wjechać normalnie taksówką, ale jestem przypałowcem. Mam pomysł. Zaparkuję tą furę bardzo blisko tutaj, w razie jakiejkolwiek ucieczki. Tylko kurczę, jak ja się zjawię na tym pogrzebie, to od razu będą wiedzieli, że coś jest nie tak. Cholera. Może jakiś strój, może byśmy kogoś tu capnęli, zabrali mu strój, ale nie, zobaczcie. To jakaś mała rodzina, chyba dwa auta tylko. Tak, widzowie, nie będzie żadnych pewnie strojów w autach. Ewentualnie możemy zmienić pojazd. Tylko kurczę, musielibyśmy się wtedy całego jakby ślubu pozbyć. Przepraszam, pogrzebu. A przy okazji, teraz, moi drodzy, otrzymałem to. Taki elegancki, świecący koktajl Mołotowa, więc możemy pomyśleć, jak to będziemy wykorzystywać. Co jest, widzowie, grane? Czemu ślub w kilka osób tylko? To aż przypał tutaj przychodzić, może ich wszystkich zdejmiemy, ale trudno. Patrzcie, to w ogóle jakiś agent chyba? Dobry. Kiedy będzie przemowa główna? To już rozpoczęte, czy...
Tak, zaraz będzie przemowa.
Goście się jeszcze zjeżdżają? Ktoś jeszcze będzie? Ja ze strony rodziny.
Tak.
Pan też? Ze strony rodziny?
Znajomy.
Okej, a jest tu rodzina?
Nie, ja znajomy.
Znaliśmy się wiele lat, nasza przyjaźń pamięta jeszcze czasy szkolne.
O, proszę, przemawia. Widzowie, musimy go sprzątnąć.
Połączyła nas wspólna pasja do gry w piłkę nożną. Spędziliśmy razem wiele godzin na boisku.
Oj, widzowie, to jest jego kolega! To jest jego kolega, ten, który zmarł, okej.
Był człowiekiem niezwykłym, a jego niezwykłość przejawiała się każdego dnia w drobnych gestach. Bardzo chętnie pomagał potrzebującym i udzielał się charytatywnie.
Patrzcie, widzowie, jakieś typy jeszcze tutaj przychodzą na pogrzeb, muszę na to uważać.
Krzywda innych nigdy nie była mu obojętna. Przepraszam, muszę pójść do auta.
Oj, widzowie, idzie.
Nuda! Zakończ to!
Zakończ to, muszę go sprzątnąć.
Przepraszam, moje serdeczne kondolencje, naprawdę staraliśmy się, żeby go odnaleźć, ale...
Pójdę pomóc mu w tej trosce, niech kontynuujcie. Jestem z jego rodziny.
Staraliśmy się, żeby go odnaleźć, ale niestety przestępcy byli o krok od nas i...
A przestępcy zawsze, widzowie, są krok od nich.
Rozumiem. Ja już się udam do domu chyba.
Ej, jestem z rodziny zmarłego.
Wszystkiego dobrego!
To twój przyjaciel był, tak?
Tak, znałem się z nim bardzo długo.
Jestem jego wujkiem. Chodź, porozmawiamy. O kurczę, widzowie, ostra bajka, co? Najprawdopodobniej ci nigdy o mnie nie wspominał. Wybacz, że też ubrałem się jak menel, ale wróciłem z drugiej roboty.
Nic się nie dzieje, naprawdę.
Nazywam się Antony. Antony. On mówił zawsze na mnie Anti, mogłeś słyszeć. Też tak było.
Tak, opowiada mi o tobie, słyszałem.
Które to twoje auto? Może zawiozę cię do mnie, zjemy coś?
Ten baler tutaj.
Baler, otwórz. O kurczę, widzowie, dobra, to chyba buchniemy mu tą furę. Masz żonę? Mieszkasz sam?
Sam mieszkam.
Okej, dobra, pojedź. Zaparkowałem tam za wzgórzem swoje auto.
Dobra.
Mieszkam w okolicy tutaj, w Grapeseed. Możesz u mnie przenocować, jak tak chcesz.
Obywatel Los Santos.
No okej, możemy się udać.
Chciałbym poinformować o trzech zabójstwach na hucie w Los Santos.
O. O cholera, radio teraz odpalił.
Jakieś wiadomości?
Tak, Huta, Los Santos. Zabójstwa, pewnie spadło im coś na głowę. Dobra, <laughs> a słuchaj, a teraz zjedziesz na najbliższym skręcie w offroad w lewo, do drzew, do krzaków.
No. Ale jak to? Mieliśmy jechać do Grapeseed.
Zobacz, co trzymam ci przy mordzie.
Nie, nie rób mi krzywdy, proszę.
I zjedź w lewo. Jedź w lewo, w offroad!
Dobra.
Jedź jak najszybciej. Cholera! Co ty robisz? Próbujesz mnie zabić?
Nie, naprawdę, przepraszam.
Zjeżdżaj! Cholera, widzowie, musimy go jakoś sprzątnąć. Zatrzymaj się!
O!
Zatrzymuj się, wysiadaj. Dobra, widzowie, wysiadam z nim.
Proszę, nie, nie, nie rób mi nic.
Połóż się na ziemi. Patrzcie, widzowie, w jakim zarąbistym. Jego na 100% nie znajdą. Twoje ostatnie słowa.
Nie, proszę, nie.
Współczuję koledze. <laughs> Okej, widzowie, i tym samym zyskujemy balera jako nową furę i przy okazji ciało. Zobaczcie, jak perfekcyjnie zakamuflowane. Nieznajomy wujek Anti? No, nie dla nas, widzowie. Nie dla nas ta pokusa, ale muszę wam coś powiedzieć. Chyba kupię se Forda Focusa. Nie, chciałem coś zrymować do tego, że po prostu przeczekamy tą noc, ale nie udało mi się. Idę spać pod koc. Widzimy się drugiego dnia. No i widzowie, dzień drugi. Dzień drugi rozpoczynamy lekkim leżakowaniem. Plażujemy sobie oczywiście na plaży. Na razie jesteśmy nieuchwytni przed okiem tajnych służb i policji, co jest bardzo ważne, moi drodzy, bo jednak to może być lipa, jeżeli by nas uchwycili. 6:00 praktycznie, no chyba nie, 9:00, bardziej bym strzelał na zegarku. No i co? Teren jak najlepszy, widzowie. Czekamy na nasze zewy, kiedy będziemy musieli zabijać. Na razie to się przez tą noc dalszą nie okazało, że musimy kogoś zabić. Wokół nas kilku plażowiczów i tak sobie odpoczywamy.
Lubisz rowery? Ja nienawidzę, a zwłaszcza nienawidzę tych, którzy na nich jeżdżą.
Co, widzowie, o co mu chodzi? Lubisz rowery? Żebym miał kogoś zabić, kto jest na Patrzcie to, jest tu czacha blisko mnie, ja pierdzielę. O co może chodzić? Patrzcie to, typ gościa rozwalił chyba. Ej, goście się pobili. O co tu może chodzić? Patrzcie to, typ ma jakąś pałkę teleskopową.
Tak to.
Zabij go, dostałem info. Patrzcie, leją typa! Co jest grane? Rower mu jeszcze ukradł. Albo to jego rower?
A ty co się lapisz, lapucero?
Okej, widzowie, rozwalamy go za to. Ja nawet mu nie odpowiedziałem. Idziemy za nim, widzowie. Idziemy go rozjechać. Najlepiej niech się nie obraca. Cholera, jeszcze młody jakiś dostał tam chyba.
Elo, dziadek, dawaj hot doga.
Słyszycie, widzowie, co on robi? Dobra, idę zobaczyć, co z tamtym typem. Wiadomo, jesteśmy mordercą, ale trochę empatii posiadamy. Ziomal, nic ci nie jest?
Ale boli mnie wszystko.
Co ci się stało?
Potylicę dostałem.
Dajmy im.
Pobił mnie i rower mi ukradł.
Tamten gość?
Tak, wszystko mnie boli.
Okej. Zajmij się nim. Ja pierdzielę, buchnął mu rower. Patrzcie, a ja, widzowie, buchnę jemu rower. Sobie pożyczam na chwilę, okej? Adam! Pierdzielę, widzowie, musimy go dogonić. Furę zaparkowaliśmy. On! Patrzcie to.
Elo, chcesz hot doga?
Nie, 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 ale chciałbym wykonać ci jeden pozew. Bardzo dosadny.
Ej, gościu, co jest z tobą?
Tak, klękaj na ziemię.
Poddaję się.
Klękaj na ziemię.
Daj się, zostaw mnie.
Klękaj na ziemię.
Ja nic nie zrobiłem, gościu, o co ci chodzi?
Tak, nic nie zrobiłeś. A co powiesz temu chłopakowi?
Schowaj tą klamę. No nic, przybrół się do mnie, no.
Chodź, pomorsujemy. Za mną. Pójdziesz przodem. Do wody.
Dobrze, dobrze.
Do wody, szybciej!
Idę, idę, zostaw mnie.
Śpiesz się!
Jestem młody.
Oj, widzowie, ale tutaj jazda się będzie działa zara.
Zostaw mnie, pomocy.
Do wody, szybciej!
Zostaw mnie, po co mam tu wchodzić?
Chodź, pokąpiemy się trochę, co?
Ale moje ciuchy. O!
Masz, ładuj się tam!
O! Ała!
Oj, widzowie, niech on się tam pluska, a teraz go dopadnijmy w wodzie.
O!
Patrzcie, jak to wygląda, jak idziemy po niego.
Co masz zrobić?
Oj, patrzcie to.
Zostaw mnie!
Cholera, tniemy go w wodzie, widzowie!
Ała! O!
Ja pierdzielę! Pocięliśmy go w wodzie! Ale to wygląda drastycznie, cholera. Dobra, zostawiamy jego ciało tutaj. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. Tam ostatnio przechodziła jakaś babka.
Bardzo dobrze, dużo krwi. Lubię.
O, widzowie, nasz zew, kurczę, Nawet nie zhejtował nas. Właśnie chodzą tutaj jacyś ludzie, tu jest ten dziadek się pozbierał chyba od hot dogów. Spierdzielamy. Wiecie, my święci nie jesteśmy, więc buchnijmy ten rower i dojedźmy sobie do autka. I zaraz będziemy pewnie oczekiwać na kolejny zew. Kurczę, sprawnie to poszło. Okej, widzowie, resetowałem kamerę i zobaczcie to. Policjant. Cholera, chyba będzie kogoś spisywał. O Boże, widzowie, on o tą bójkę tutaj przyjdzie. Myślicie? Myślicie, że to mogą się kurczę dowiedzieć o czymś? Patrzcie, kolejny policjant. A ja mam tutaj, widzowie, furę zaparkowaną, muszę się tam dostać. Nie powinni w ogóle, ta fura, w której się przemieszczam, ona nie powinna być rejestrowana jako skradziona, bo ten gość w sumie nie żyje. Pytałem go, czy ma rodzinę, to powiedział, że nie ma, więc sobie ją ogarnijmy. Ta, widzowie, elegancko, mamy dobrą furę.
Obywatel Los Santos, chciałbym powiadomić o kolejnym morderstwie na plaży Vespucci Beach w Los Santos.
O, ja pierdzielę, radio. Co?
W związku z czym informujemy, iż będą bardziej częste patrole policji w Los Santos z racji, iż grasuje seryjny morderca.
O ja pierdzielę, widzowie, połączyli kropki. Cholera, połączyli kropki, za mną jedzie policja. Ja pierdzielę! Ale mamy kaszanę ostrą, chyba za mną, chyba za ten przód, widzowie, rozdupcony. Widzowie, mam pomysł. Cholera, jadę pod prąd, to może dlatego mnie chcą ścigać. Ja! Ale kaszanę robię. Tylko nie chcę, żeby oni pomyśleli, że im uciekam. Zatrzymam się do kontroli i go sprzątnę. Nie mogę ukraść radiowozu też, cholera, będę nacenzurowanym. Widzowie, na razie nie opuszczam szyby, tak mu po prostu rewolwerem przystawię.
Dzień dobry, co to za prędkość?
Czymś mogę pomóc?
Ile pan jechał?
Ledwo 40, przepraszam. Trochę mną buja, żona mnie rzuciła. Oj, widzowie.
A ta maska?
O, ja pierdzielę, dobra. Która maska? Niech no spojrzę. O!
Nie.
Słyszysz to?
Pozbądź się niepotrzebnego.
Wracaj tu. Chodź do mnie, chodź do mnie. Gdzie jest twój lokalizator? Masz coś takiego?
Pod kamizelką.
Wyjmij to i daj mi. Okej, widzowie, bierzemy lokalizator i już mam pomysł. Wsadzimy na jakąś łódkę go. Po co żeś grzebał w tym, co niepotrzebne, co? Po co żeś cholera grzebał, gnoju? Ja pierdzielę, patrzcie to, mamy truchło. Nie ma wokół nas innych. Musimy na jakąś łódkę wdupcyć ten lokalizator, albo może... O ja pierdzielę, lokalni widzowie. Oni też mogą zgłaszać. Jest skrypt, cholera. Dobra, musimy go utopić tutaj. Nie gadaj. Widzowie, dojechał kolejny patrol. Dobra, spierdzielam wpław i buchnę po prostu furę chyba inną. Ewentualnie pozbędę się tego drugiego policjanta. Cholera, tylko muszę dopłynąć tam i zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Albo poproszę Zew, żeby mi powiedział, ile jest policji. Ile jest policji wokół mnie? Widzowie, dobra, poczekamy na odpowiedź od niego. Cholera, tam ktoś trąbi, tam jest jeden radiowóz na pewno. Ile tam może być policjantów, to ja nie wiem. Patrzcie, to i jeździ Wiktoria jedna.
Radiowozy.
Ile?
A radiowozy.
Dobra, widzowie, myślicie, żeby palić Frana? Czy on już dał info o mnie, czy nie? Cholera. Widzę podejrzanego gościa, widzowie, dobra, ale spokojnie, nie spanikujmy tym razem. Palmy Frana do końca, do samego końca i jeżeli to się nie uda, wypalimy do nich z gnata, moi drodzy. Ja przesiedzę tutaj chwilę, bo jeżdżą wokół mnie. Patrzcie, to będzie wysiadał do mnie, no tak, wysiada. Cholera. Okej. Pewnie będą szukać tego policjanta, może wiecie, nie wiem. Wdał się w pościg. Właśnie, upozorujemy coś takiego, że wdał się w pościg za jakimś gościem. I przez to pewnie nie odzywa się. Patrzcie, gość idzie do mnie. Ja już sobie przygotuję wyciągniętą broń, widzowie, na szybko. O, kto tam?
Witam, witam obywatela. Widział pan coś może podejrzanego tutaj w okolicy?
A jakiś Małolat przejeżdżał autem, jakiś pościg policyjny, potem zaczęli się gonić na piechotę. Pobiegli w stronę szpitala.
Dobrze, długo tu pan siedzi?
Oj Boże, z jakoś pół godziny czekam na mojego ojca, aż przypłynie łódką.
Dobrze, dziękuję za informację, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. O ja pierdzielę, dobra, to nam się opłaciło, bo patrzcie to. W razie czego, to byśmy go sprzątali po prostu tym rewolwerem. Elegancko.
Zmywaj się stąd.
Zmywam się stąd. Jak najszybciej się stąd zmywam. Patrzcie to, oni jadą w stronę pillboxa. A jakby tak teraz buchnąć ten radiowóz? Nie, to byśmy narobili przypału ostro. Albo mam pomysł, użyjemy tego radiowozu do następnego morderstwa. Przez co widzowie będą myśleli, że to policjant zamordował. Sprawdźmy tylko, czy tu żadnych pedeków nie ma. Nie ma. Patrzcie to, otwarty. Mamy to. Zewie, dawaj mi kolejną lokalizację. Dobra, widzowie, niech on mi daje to jak najszybciej. Ja wyłączam bomby, żeby nie robić na siebie, wiecie, niepotrzebnego przypału. W razie jak będzie jechała policja, wciskam X i chowam się za kierownicą. A ja czekam na kolejną czachę. Patrzcie, mam czachę chyba.
Pora dobić targu, śmiertelnego targu. Niech poleje się krew, idź na parking.
O, widzowie, jedź na parking. Czy mam jechać na parking i jakiś śmiertelny targ? Czyli podejrzewam, że ktoś dobija deala właśnie. Wjedziemy tam policją, może to ich wystraszy, może jacyś gangsterzy? Albo nie wiem, kto może dobijać deala, cholera. Widzowie, wiecie co? Będziemy tak włączać bomby i wyłączać, żeby zwykła policja nie pomyślała, że <laughs> jesteśmy jakąś fejkową. Ale póki jedziemy szybko i na bombach jakby błyskowych, to mamy praktycznie bardzo dużą ilość szans na to, że nas nie wykryją. A tym samym, widzowie, wplączemy tego policjanta w zabójstwo innych ludzi. Wystarczy tylko, żebyśmy musieli go rozjechać tym radiowozem tego gościa. Widzowie, on jest na jakimś parkingu, cholera, będzie łatwo go zdjąć. Dobra, zarąbiście. O ja pierdzielę! Oj, nie, dachowanie! O cholera. Nie, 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 wstawaj, wstawaj! Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że żaden gracz to nie widział.
Obywatele Los Santos, informujemy o skradzionym radiowozie. Prosimy uważać.
Widzowie, słyszycie? Skradziony radiowóz. Patrzcie, to są typy.
Halo, halo, panie policjancie, co się dzieje?
DA, biuro <clears throat> do spraw działania. Proszę opuścić tą broń przede mną.
Proszę pana, teren zamknięty.
Nie obchodzi mnie, to jestem z DEA. Rozumiesz, co to znaczy? Drugs Law Agency. Widzowie, nie wiem, jak to się mówi. Mam nadzieję, że to kupi.
Proszę pana, teren jest zamknięty, trwa spotkanie biznesowe.
A jestem z policji, mnie to nie obchodzi.
Nie mogę pana wpuścić.
Jest pan aresztowany w tym momencie.
Dlaczego?
Zna pan swoje prawa? Wsiądzie pan do radiowozu.
Cholera.
Utrudnia mi pan pracę. Dziękuję bardzo.
Cholera.
Wsiądzie pan do radiowozu. Patrzcie to, widzowie, na pewniaka. Wszystko da się w życiu rozwiązać, będąc pewnym. Patrzcie to. Panowie, muszę pogadać z waszym ochroniarzem. Zabieram go stąd. Na mocy praw DEA. Ja pierdzielę, on kupił tą bajkę. Kolego! O, dobrze, że usiadłeś z tyłu.
Słucham.
Ach, muszę cię odwieźć. Nie wiem, czy słyszałeś, ale jesteś poszukiwany. Patrzcie, widzowie, to tamtych typów muszę chyba zgarnąć.
Ja poszukiwany?
Tak, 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 poszukiwany, bo
Sushi.
O nie!
zaraz będziesz stary! Oj, gnoje! Cholera, widzowie, to był tak dobry pomysł!
Co ty robisz?
Pierdzielę, wyskakuję! Wyskakuję! Niech on się utopi w tym radiowozie! Zamknąłem go! Zamknąłem go, zamknąłem go jeszcze, widzowie! Spierdzielam! Ale to przekminione było!
O.
O cholera, wali do mnie!
Świadkowie! Świadkowie!
Dostał! Ja pierdzielę! Wow! Jaki shot, widzowie! Tamten typ w radiowozie też utonie zaraz. Ja, tylko były strzały, cholera, zaraz może być lipa. Widzowie, przez to odblokowaliśmy 3 nowe bronie. Przez te rzeczy, które użyjemy, przez te rzeczy, a przez dokładnie 3 zabójstwa. I widzowie, w trzecim dniu zobaczycie zaraz, jakie to będą bronie, ale pozwólcie mi, że przeczekam tą całą atmosferę w tym krzaku i to będzie jakieś pewnie 2 godziny, 1 500 000, 100, 700, więc widzimy się za chwilę. Okej, widzowie, pewnie zadacie mi pytanie, co robiłem w dniu trzecim, a w dniu trzecim, widzowie, Rozpoczynamy go od około 24, przedział czasu, jest chyba druga w nocy ogólnie. Byliśmy w kasynie rozwalić trochę siana. Jak możecie zauważyć, policja jeździ, policja szuka, ludzie wiedzą, że jest seryjny morderca. A ja tutaj mam, kurczę, krupiera, który mnie naprawdę ostro wkurzył. Więc widzowie, nawet już bez konieczności konsultowania to z Zewem, muszę z własnej woli go, kurczę, sprzątnąć i zaraz go sprzątniemy. Tylko widzowie, pamiętajcie, że mamy jeszcze równe 24 godziny. Jak teraz nas nie złapią przez to, to znaczy, że nam się udało. Przy okazji do naszego asortymentu doszedł flashbang, gaz łzawiący oraz pistolet z tłumikiem, czyli coś, co mi się naprawdę mega przyda. Patrzcie teraz to.
Ciągnij tego frajera, to się tak bardzo wkurza.
Ej! Pamiętasz tą partię? Te karty? Mam nadzieję, że to zapamiętasz na dobre. Ja pierdzielę, widzowie, ale został rozsmarowany. Dobra, jeszcze zabiorę mu kluczyki do fury. Szybko, zabieram i mamy. Elegancko, bierzemy furę. Dobra, widzowie, patrzcie, jak rozsmarowany został. Kurczę, elegancko. Zewie, gdzie jest kolejny cel? Choć w sumie, poczekaj. Oj, widzowie, kurczę. Patrzcie to, żeby jakieś problemy się działy. Gość mi na pas wjechał. Czy jego zatrzymują, czy mnie? Chyba, widzowie, będę miał problem. Dobra, widzowie, zjedźmy, zjedźmy, porozmawiajmy. Dużo bardzo policji, bardzo dużo. Już się powoli dzień robi. Okej, widzowie. Czymś mogę pomóc? Co się stało?
Dobry, co to za jazdy takie, no niezbyt taka kontrolna jazda po drugim pasie?
Co za jazda, obywatelu?
Nie, no to drugi pojazd mi się wdupcył na mój pas. To tyle.
A ja pana już nigdzie nie widziałem wcześniej?
Nie, no my żeśmy się wczoraj widzieli. Wczoraj, jakieś 12 godzin temu. Na molo.
Dobrze, tym razem będzie ostrzeżenie, ale proszę więcej razy tak nie jeździć.
Dobrze, dobrze, pewnie. O kurczę, widzowie.
To dzisiaj upomnienie będzie, proszę pana, nie mandat.
To tak jest, dobrze, dziękuję bardzo.
Zgasimy sygnalizację, może pan jechać.
Przepraszamy też, że jesteśmy w takiej ilości, ale w mieście jest seryjny morderca i...
Dobrze, dobrze. Tak, wiem, właśnie słyszałem. Niebezpiecznie jest, no.
Proszę bardzo uważać na siebie.
Dobrze, pan też musi na siebie uważać, widzowie, bo on będzie bardzo mocno narażony. Jestem ciekawy, co by się stało, gdyby ktoś dowiedział się, że gada z seryjnym mordercą. Widzowie, zgasili sygnały, czyli mogę jechać, więc widzowie, jedźmy i niech Zew szuka nam ucieczki z miasta. Jak już wiedzą, że jest seryjny morderca. W ogóle patrzcie to, wyrenderował nam się SUV przed nami, ja pierdzielę. Strasznie dużo policji jest. Zewie, szukaj nam czegoś do ucieczki z miasta, już wiedzą, że tu działamy.
Pamiętasz ten irytujący dźwięk lecącego samolotu? I na pilotów!
Irytuję.
Czas w końcu coś z tym zrobić. Warto coś z tym zrobić.
Okej, widzowie? O co chodzi? O coś o pilotach. Irytujący dźwięk samolotu, widzowie, mamy na Grapeseed. Dobra, lokalizację pierdzielę. Nawet łamiąc wszystkie przepisy jadę tam, bo zobaczcie, jest około 9 rano. Jeżeli teraz wylecimy, to uda nam się wygrać ten odcinek totalnie. Przez 3 dni robienia rozpierdziuchy i rozwalania ludzi. Elegancko, widzowie, tak to ma wyglądać! O, pierwszy odcinek.
Obywatel Los Santos, prosimy pozostać w domu. Odkryliśmy kolejne ciało przy kasynie w Los Santos.
O cholera, widzowie. W sumie tam są kamery. O cholera, widzowie. Jeżeli oni znaleźli to ciało przed moim wylotem, to wiedzą, kim ja jestem.
Ja pierdzielę, widzowie, tam były kamery!
Informujemy również, iż morderca najprawdopodobniej posiada blond włosy.
O pierdziele, widzicie? Mówiłem, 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 dobra, musimy zwijać jak najszybciej do Blaine County, nie zważać na to, co się tam będzie działo. Tam mamy jakiś podobno cel i najprawdopodobniej może być to albo pilot, albo właściciel hangaru, bo jeżeli to jest lotnicho, a sprawdzałem przed chwilą na mapie, to było lotnicho, to myślę, że nikt inny, a ewentualnie jakiś, nie wiem, pomocnik, mechanik, może samolotowy, coś w tym stylu, widzowie. No więc musimy się tam, kurczę, udać jak najszybciej. Haha, jestem ciekawy, czy nasz Jeffrey odpali samolot, co? Patrzcie, o, wow, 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 wow. Dobra, to było close. Widzowie, tym pięknym akcentem zachodowym słońca udajmy się na naszą Grapeseed. Okej, widzowie, dobra, jestem już, no, godzina około 15 i zobaczcie to. Jesteśmy, kurczę, w miejscu, do którego musieliśmy podjechać. Patrzcie, mamy jakąś awionetkę, ona nam się przyda na pewno do ucieczki. Cholera, paliwo nam się skończyło, to dobrze akurat, że dojechaliśmy tutaj. To on? Zewie. Widzowie, patrzcie to, pogadajmy z nim. Witam. Pański samolot?
Dobry, owszem.
Chciałem się zapytać, czy mógłbym wynająć go wedle moich potrzeb.
No jasne, jasne.
O, widzowie, patrzcie, tam radiowóz jechał.
Na ile, na ile?
Widzieliście to? Bo są na moim tropie. Wie pan co? No, tylko chciałem sprawdzić stan tego samolotu.
Patrz pan, co chcesz.
Dobra, widzowie. To patrz pan, co chcesz i teraz! O cholera, policja! Ja pierdzielę, szeryfi? Nie, DA! Cholera leży! Nie ruszaj się, bo cię albo dobiję cię już! Pierdziel się! Cholera, widzowie, DA było cały czas. Nie, to nie DA, to FBI! Cholera, policja! Ja pierdzielę!
Jadą po ciebie, zmywaj się stąd.
O nie, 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 widzowie, głowa nisko, nie! Cholera, gnoje do mnie strzelają! Ja pierdzielę, ale dostaję. O nie, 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 leć, leć, leć! O! Dobra, mamy, przeciążyłem go lekko, ale lecę. Ja pierdzielę! Teraz uciec tylko z miasta. Cholera. Mamy to, mamy to! Helikoptera nigdzie nie widzę, elegancko. O pierdziele, widzowie, te 3 dni były mega ciężkie. Mega ciężko się to grało, żeby wszystkie ciała tak dobrze pomaskować.
Informujemy, iż morderca zapewne udawał się będzie w stronę Los Santos, gdyż ukradł samolot na lotnisku w Paleto Bay.
Skąd oni tak to szybko wszystko wiedzą? Nie, na żadne Los Santos, widzowie, nie lecimy, lecimy na Liberty od razu. Przelecimy lasem, widzowie, niziutko lasem przelecimy, o tak. Patrzcie to, żeby nas radary przypadkiem pobliskie nie wykryły. No jeszcze nie jest koniec odcinka, widzowie. Czasu mamy jeszcze, czekajcie, jest 16, mamy jeszcze 8 godzin, albo uciekniemy z miasta. Co to jest, widzowie, najważniejsze. Teraz patrzcie, patrzcie teraz to. No ja to jestem normalnie... O Boże, widziałem już, jak kończę na tym drzewie. Jezusie, to nie lata, to definitywnie nie lata, ale dobra, lecimy bardzo nisko, wręcz nad wodą bym powiedział. Kolosalnie nad wodą. O, widzowie, chyba jakiegoś ptaka nawet uderzyłem. Aż się zląkłem, cholera. Dobra, widzowie, jak dolecimy do drugiej strony mapy, to jest zajebiście. Jest po prostu mega. 16:30, widzowie. Już na czas nie możemy liczyć, ale możemy liczyć na naszą ucieczkę. Dobra, widzowie, mamy to, mamy to chyba. Zaraz, droga wolna? Chyba droga wolna. Elegancko. Poza radarami, widzowie. Cały czas w tym odcinku jesteśmy poza radarami. Poza radarami.
Posiłki, Posiłki nad tobą.
Nade mną posiłki? O cholera, widzowie, rzeczywiście jest nade mną jet. O cholera, jeden. Nie mam żadnych działek na tym samolocie, nie mogę nic zrobić. Mam pomysł, patrzcie to. Czy jakbyśmy próbowali w nią wlecieć? Ja pierdzielę, z odrzutowcem się mamy kołować? Widzowie, musimy spierdzielać. O nie, cholera, on nas dogoni, zaraz nas zniszczy, widzowie. W tym momencie, jeżeli ja zostanę zniszczony przez tą jeta... Oj, patrzcie to, gnój mnie namierzył. Śmierdzielu! Pierdzielony, patrzcie to! Ja! O cholera, spadochron. O nie, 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 nie! Dobra, żyj, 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 stary. Dobra, widzu, w tej chwili ja uważam, że wygrałem ten odcinek, bo ja spierdzielam teraz w pułap. Nie ma opcji, żeby mnie Oj, widzowie, ale wali serię. Kanonadę normalnie. Nie ma opcji, żeby mnie znalazł, więc dziękuję ci bardzo za oglądanie, ja byłem Dzik, a to były... O cholera, jest ich trochę więcej. Ja pierdzielę. Albo może jednak to nie przeżyję. Cholera, pod wodę! A ty, widzu, zostaw łapę w górę i suba. To zrobię, nie wiem, drugi taki odcinek. Heja!